Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour po mapie Agroland. Mapa została stworzona przez AGROCAIPIRA. Pojemność mapy dwieście trzydzieści cztery przecinek sześćdziesiąt pięć megabajtów. Została wydana trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli chodzi o konsole i sloty, to jest na poziomie łatwym tysiąc czterysta piętnaście, na poziomie średnim i trudnym tysiąc sto czterdzieści sześć. Mapa wygląda tak. Na poziomie łatwym zaczynamy z dwoma sektorami, sektor jeden, sektor dwa, gdzie znajduje się farma z polem i dru-, z drugiej strony również jest część farmy z polem. Jeśli chodzi o ceny, e, zaraz zobaczymy sobie tutaj na pola, żeby były w pełni, bo to są, e, sektory z polami, że tak powiem. Mm, siedemnastka to jest pięć przecinek szesnaście hektara za dwieście trzydzieści siedem tysięcy. E, tutaj mamy trzy przecinek piętnaście hektara za sto pięćdziesiąt jeden, tu większe. Mamy osiem przecinek sześćdziesiąt pięć hektara za trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Mm, sektor tu, tutaj chyba z drzewami to jest, z tego co kojarzę, to jest siedemdziesiąt cztery tysiące. No i później są mniejsze takie sektory, tereny, gdzie są no, różne rzeczy, które później omówimy podczas zwiedzania. E, jeśli chodzi o, e, kalendarz, to proszę bardzo. Jest dostosowany do mapy, mm, do, e, terenu. E, jest to mm, w klimacie brazylijskim, więc to będzie całkiem inny klimat niż nasz europejski, więc, e, tutaj jest wszystko przystosowane właśnie do tego. Bardzo fajnie. No i mamy <clears throat> dodatkową uprawę Pinto Beans, która, mm, jest koszona przez zwykłe headery, mm, w, e, harwestrach i również siewniki mają dodatkowo właśnie tam funkcję siania, e, znaczy tą roślinę, że można ją również siać przez zwykłe siewniki. O, o to chodzi. E, jeśli chodzi o zwierzęta, to mamy kury na początku sto dwadzieścia, e, kontrakty dostępne, e, łańcuchy, e, produkcyjne nie posiadamy na poziomie łatwym i znajdziek też nie ma.
Także to tyle, jeśli chodzi o e, tą stronę. No i teraz wizualną to oglądamy sobie, jak e, mapa wygląda. Przedstawia się naprawdę ciekawie, ładnie jest. E, bardzo głośne są zwierzęta, e, nie te hodowlane, te dzikie, powiedzmy, w cudzysłowie. I jest e, rozbudowany ten dźwięk dzikich zwierząt o zwierzęta, które mm, może tam żyją. Także jest troszeczkę inny, inny odgłos. Dodatkowo może inny, o, dotąd w ten sposób. Dobra, farma wygląda w ten tak się prezentuje. Mamy tutaj dom, mamy e, tu jeden traktor, mamy trochę sprzętu. A zaraz jeszcze, o, to muszę sobie włączyć. Dwo, także dwa traktory New Hollandy są. Ten już jest przygotowany do zbioru kukurydzy na sieczkę. Silos. No i tutaj jeszcze, jak słyszycie, właśnie jeden z tych dźwięków. Ja poznaję tego ptaka. Mnie w ogrodzie w zeszłym roku nawiedzał mnie. To jak zaczął śpiewać, to rzeczywiście tak głośno śpiewał. To jest mega głośny ptak. Byłem tak w szoku, że sam nagrywałem go, jak śpiewał. Dobra. Ruszamy w podróż. Podróż. Zaraz tu, tą drogą, tą drogą. Tutaj po lewej stronie mamy pastwisko. A, ja tam zapomniałem. Tutaj mam dwieście pięćdziesiąt krówek. Tam na farmie, zaraz muszę wrócić, tam muszę pokazać. No bo tam mamy sto dwadzieścia kur, prawda? Tam w którym miejscu zaczęliśmy, to właśnie były kury. Sobie goniły. Jeśli zwróciliście uwagę. A ja zapomniałem, bo tutaj właśnie jest tur postawiony. No i tutaj mamy okno właśnie do kurek, sto dwadzieścia kurek na sto dwadzieścia. Tutaj karmimy, a gonią sobie po tym placu, po tym buszu. Jak widzicie, również są dodatkowe rośliny dodane. Bardzo ładnie to komponuje się z resztą. No teren jest naprawdę śliczny. A, jeszcze harvester tam jest. Także klimat naprawdę jest ciekawy, ładnie to wszystko wygląda. Jeśli ktoś lubi brazylijskie klimaty, no to mapa na pewno go zainteresuje. Nie jest jakaś skomplikowana taka mapa, jest prosta.
A, rozglądam się, zapomniałem, że tu brama jest. Dobra. Wyjeżdżamy z farmy. I teraz tak. Którędy pojedziemy? Pojedziemy sobie w dół. Tam mamy jedną rzecz do zrobienia, a później pojedziemy sobie w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara. Jest pociąg na mapie. Można go używać. Są miejscami właśnie takie szopki do wykorzystania, szopy, no takie wiaty do wykorzystania. Jeśli chodzi o kolory, światło i cienie, w należytym porządku. No i tutaj mamy pierwsze miejsce, gdzie, e, żeby wam pokazać, to muszę to zakupić. A więc muszę sobie najpierw pożyczkę skrobujemy sobie. Ja mnie dużo kasy potrzeba, także nie będę znaków stawiał, tylko po prostu pożyczkę wezmę. Myślę, że tyle powinno wystarczyć na chwilę. No i ten sektor to jest czterdzieści osiem, a on kosztuje sto dwadzieścia dwa tysiące. Jak sobie go kupimy, pojawiają się znaczniki. No i tutaj mamy sześćdziesiąt owieczek do obrobienia, do hodowania. Także tak to wygląda. No i teraz sobie pojedziemy dalej. Powiem, na tyle brazylijskich map, co to wychodziło, to to nawet taka dość przyjemna jest. Nie wiem, co, co w niej jest, ale coś... Nie wiem, może dlatego, że... Nie, to nie. Tak trochę mi Redemption przypomniał się taka gra. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia. Ale ogólnie widać, że jest dobrze zrobiona. Z detalami. I te dźwięki są mega. Jedziesz za chwilę małpkę, usłyszy, usłysz, nie wiem, czy to małpy, czy co tam. Egzotyczne zwierzęta, że tak powiem.
Dobra, tutaj mamy e, coś w stylu kamieniołomu. Mamy tutaj maszynę, która przetwarza nam e, kamienie na wapno. No i tu pełno właśnie kamieni dookoła, także jeśli chcielibyśmy to korzystać, to stąd pojechałem tutaj, jesteśmy tu. Także jeśli byśmy chcieli, jeśli byście chcieli to korzystać, to kosztuje to osiemdziesiąt sześć tysięcy i wtedy można sobie wziąć, korzystać właśnie z wapna, przerabiać sobie kamienie na wapno i sprzedawać, wykorzystywać jak tam woli, do kontraktów, czy na handel, na, na dorobek. Tutaj mamy kolejny punkcik. Tu możemy sobie przywołać pociąg. Obydwa znaczniki to są do przywołania pociągu. No i tutaj mamy silos transferowy, czyli możemy sobie przechować, przerzucić do pociągu, z pociągu przerzucić do silosa i takie tam. Także to mamy tutaj e, silos transferowy. A my idziemy teraz na północ mapy. Jeśli chodzi o sprzęt, który byśmy chcieli tutaj wykorzystywać, to w niektórych miejscach trzeba brać pod uwagę, bo, bo są pagórki, także moc y, sprzętu musi być no, rozważnie przemyślana. Tutaj mamy wjazd na kolejną farmę. Jak widzieliście znaczek, szyld przy, na płocie, to tu jest farma ze świnkami. Czyli tak, tutaj była farma z, znaczy farma, pastwisko z owieczkami, to sobie sprzedamy. A, nie mogę już sprzedać. O, niedobrze, nie lubię takiego motywu. A tutaj sześćdziesiąt pięć tysięcy kosztuje, także nie jest to dużo. No i tutaj mamy świnki, jest ich trzydzieści. Fajny teren do wykorzystania. Co chcecie, możecie postawić. A ten teren będę mógł sprzedać, czy nie? Też nie mogę. Niedobrze.
Lubię, jak mam wybór. No cóż, mm, dobra, jedziemy dalej. Czyli tak, stąd wyjechaliśmy, to jechaliśmy tu. Teraz będziemy tu na miejsce, gdzie jest więcej znaczników. Widać, że pola są nawet takie dość ciekawe. Kształty są takie dość przyjemne, ułatwiające pracę pewnie, e, pracownikom. Obrzeża mapy też ciekawie wyglądają. Tu sobie wjedziemy teraz tędy. Tu mamy skup, wapno, a naprzeciwko mamy cztery fabryki. Także pojedziemy sobie od końca. Także pierwsza fabryka od brzegu mapy to cukrownia. Zaraz zobaczymy, ile kosztuje. Ostatnio na mapie były fabryki za darmo. Tutaj osiemdziesiąt tysięcy za cukrownię. Fabryka płatków sto dziesięć. Ej. Olejownia osiemdziesiąt. No i ostatni młyn do sprawdzenia. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Także ceny standardowe. Nic specjalnego. Żadne niespodzianki jak na poprzedniej mapie, gdzie fabryki były za darmo. Dobra, pędzimy dalej. Fajnie się te pa- palmy prezentują z tym czerwonym, z tą czerwoną glebą. Taki inny klimat. No i tutaj mamy kolejne, e, punkty, takie bardziej miasteczko. Czyli tutaj po prawej stronie mamy skup.
Mamy boisko. Widać, że możemy sobie obrabiać to boisko, bo trawa jest do ścięcia i wykorzystania. Bardzo fajny pomysł. Lubię takie no, do, dodatki. No, to są takie ciekawe dodatki. No. Tak jak na jednej mapie były pole golfowe do obrabiania, znaczy do koszenia trawa była. Tutaj mamy sklep główny z warsztatem. Także no takie pomysły fajne. Tam był raz, raz mapa była, gdzie były korty tenisowe też. Korty? Nie, czy nie, też chyba boisko było dobrze. Nie, boisko było dobrze. Tutaj mamy kolejny warsztat. Tu mamy skup, jeden, drugi. Tutaj mamy kolejny skup. Jeden, drugi. Mamy e, piekarnię. pięćdziesiąt za piekarnię. Tysięcy. Tutaj mamy przędzalnię za sześćdziesiąt tysięcy. Jeszcze dwa punkciki tam zostały. No, mógłbym powiedzieć, że ta mapa wygląda, jakby była to polska dzielnica w Brazylii na prowincji gdzieś. O. Tutaj mamy sto tysięcy za krawca. Nie wiem, tak jakoś mi się to teraz skojarzyło. <laughs> osiemdziesiąt tysięcy za przetwórnię winogron. No i jedziemy dalej. Także stąd od tych fabryk pojechaliśmy sobie prosto, no i zrobiliśmy sobie to centrum takie. Teraz jedziemy na kolejne znaczniki, które są troszeczkę dalej. Kurczę, jakie te drzewa są równo ustawione. Aż dziwnie to wygląda. Roblox. <laughs> Minecraft. Aż nawet dziwnie się patrzy na to. Pewnie sztuczna plantacja. A to jest, to jest ten skrawek ziemi, który... No, to jest to. Dość wysokie te drzewa są. To będzie dobry pieniądz z tych drzew. To są te wysokie. Tutaj mamy tak, handlarze zwierzętami.
Czy jest tu skup? Nie widzę skupu. Czyli jest tylko handlarz zwierzętami. Tutaj mamy wjazd do biomasu. Co to za dźwięk? Dźwięk z, tej, z tego e, handlarza zwierzętami to jest przerażający, powiem wam. Nie wiem, czemu to takie jest. Jakby alarm się włączył i bateria już padała w alarmie. siedemdziesiąt tysięcy za mleczarnię. Widać, że tutaj każdy teren jest odgrodzony, czyli każda e, produkcja jest osobno. Tutaj mamy skupy. A, bo tutaj są skupy beli. Takich beli, takich beli. No, tutaj mamy tartak. Także każde z tych osobnych e, rzeczy można sobie kupić. Po dwadzieścia, po czternaście, tutaj osiem, tak samo tutaj. Także każde miejsce, gdzie jest tam produkcja czy skup, można sobie to kupić i pozmieniać sobie, coś tam dodać. Także ceny nie są jakieś wygórowane. Jest takie w miarę przyjazne. Dobra, jedziemy dalej. Tu byśmy mieli ten teren ogarnięty. Teraz pojedziemy sobie troszeczkę na południe teraz. Mamy wjazd na kolejną farmę i rancho to jest. Budynki, jak widać, z amerykańskiego, z amerykańskiej mapy, od, od Giantsów, co wyszła na początku. No i teraz tak, stąd wyjechaliśmy kawałek sobie tutaj i ten skrawek ziemi kosztuje czterdzieści siedem tysięcy, także sobie go kupimy. Od razu są znaczniki. Mamy farmhouse, mamy stadninę koni, czyli tutaj zagrodę, dziesięć koników pomieści, no i tutaj można nakarmić. Do tego mamy ciężarówkę i mamy silos, czy nie? Nie. Chyba że silos jest w środku.
Ale chyba też nie. Dobra, to jest dekoracyjne tylko. E, mogę stąd wejść? Dziękuję. No i tutaj możemy sobie hodować koniki oraz coś uprawiać, bo oraz nie, nie, nie możemy uprawiać, bo ta ziemia, pole nie, to, to jest w kształcie takiego T zrobione. No też była tań, tania, bo nie ma ziemi. Dobra. Jedziemy dalej. Hmm. I tak się zastanawiam, kurczę, no. Fajny ten klimat jest, brazylijski nawet. Przejechałbym się w takie rejony. Pozwiedzać. Zobaczyć tą Polonię w Brazylii, jak oni tam żyją. No też jest trochę filmów na tym, na YouTubie, ale doświadczyć tego osobiście to też co innego jest. No i zbliżamy się tutaj teraz do kolejnego miejsca. Przez tory przejedziemy sobie. No i tutaj mamy miejsce, gdzie sobie e, zamówimy pociąg znowu. Tutaj mamy cieśle za sześćdziesiąt tysięcy. No i stąd też można e, załadować sobie pociąg. Jest rampa. No i myślę, że chyba to wszystko, jeśli chodzi o tą mapę, bo żeśmy już zrobili kółeczko. Także wjechaliśmy stąd, nie. Aha, stąd przyjechaliśmy tu na koniki, z koników tutaj. Jesteśmy w tym miejscu teraz. A cała podróż wyglądała tak. Także z farmy wyjechaliśmy tu, tu, stąd tu, później tu, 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 tu i tu. I to jest cała farma, znaczy mapa. Proszę. Tak to wygląda. Jeszcze zerkniemy sobie na widok. O, tu takie mamy sprzęty. Takie podstawowe, żeby było tylko. No i mapa z góry. Są też takie różne szopy, które wolne stojące są. Też można je wykorzystać po zakupie e, ziemi. Także spoko. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam gorąco. No i zapraszam na kolejny polski map tour już niebawem. Także na razie. Cześć.